Dzisiaj rozpoczynamy naszą przygodę z Age of History dwa. Zapraszam. Zadaniem w tej serii będzie stworzyć... Nie, nie Królestwo Morze, Międzymorze, znaczy Królewsko, Królestwo Polskie. Trzeba stworzyć Międzymorze. A więc potrzebujemy terenów Litwy, Łotwy, Estonii, Białoruś, Ukrai- Białorusi, Ukrainy, Czech, Słowacji, Węgier, Rumunii, Mołdawii, Ukrainy ponownie, Chorwacji, Bośni, Serbii, Macedonii, Kosowa, Czarnogóry. No dobra, trochę odcinków myślę, że z tego będzie. A więc to co? Trzeba chyba zacząć. O nie! Wy to widzicie? Oni mi wysłali poprawienie relacji. My oczywiście z... My bardzo ich nie lubimy, bo mają dziwnego władcę. Kim Jong, jeśli to oglądasz, zmień się! Ci ludzie tam cierpią. Dobra. Koniec już tych reklam. Dobra. Zaczniemy sobie atakować odbi- Zaczniemy sobie atakować Białoruś. Wiem, trochę mało wojska, ale jeszcze coś tam mamy. Dobra, przebijamy się. Pięć jednostek! Ja cię. Tam trzeba wspomóc. Ale farta, że tak powiem, mieli. A! Straciliśmy! Straciliśmy, powtarzam. Straciliśmy, mamy problem. Mały, mamy problem. Pro, ma, ale mały przynajmniej, a nie duży. Dobra. Tutaj jakiś Barysław. Tamta armia się zajmie tutaj. Zostawcie mi Mińsk! Mińsk ma być mój, chociaż i tak nie przyszedłem tutaj po Mińsk, ale przynajmniej będziemy więksi niż Międzymorze. Mimo że zadanie to stworzyć Międzymorze, jakby. Między, znaczy między Bogiem a prawdą to to nie jest za łatwe wyzwanie. Naprawdę tych terenów trzeba zdobyć bardzo dużo.
Na szczęście z Rosją nie musimy. Czy też musimy? O nie. Nie mówcie, że też musimy. Nie. A nie, to nie to. Nie, nie musimy. Nie musimy tego zdobywać. Dobrze. I oni tutaj będą tak uciekać w tym Gomelu. No właśnie, i o tym mówię. I to jest najbardziej chamskie w Age of e, History dwa. I niech oni to zdej- niech oni to zmienią, bo te boty są po prostu wkurzające. Dobra. A, Estonia. Co? Jak to Estonia? A, no spoko. Zobaczcie. Jak weźmiemy troszkę więcej, to nic się chyba nie stanie. No tyle weźmiemy. Czyli dobrze, już tutaj te tereny mamy. To jest nawet dodatkowe. Tutaj też są dodatkowe. A Estoni- Estonię też trzeba? Międzymorze? Tak. Trzeba Estonię. Ale no jak to Irlandia? O nie, łatwo, łatwo. Czemu Irlandia, się zastanawiam, i wypowiedziała wojnę? Przecież oni są daleko stąd. Tutaj do Talinina. O, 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 Dania. O nie, Dań, z Danią trzeba będzie tak to walczyć, jak mi to ukradną. O nie. O nie. Ja na ich miejscu radziłbym się bać Duńczyków. W sensie jako Duńczyk. Jakbym był Duńczykiem, rzecz jasna. Bo jestem Polakiem z krwi i kości, mam nadzieję. I co teraz słabiaki powiedzą z Łotwy? W sensie nie, jakby co w tej serii to nie obrażam nikogo. Tylko po prostu... No czemu jeszcze z Szwecją się bijecie? Oni są nienormalni w tej grze. Rzecz jasna. Bo nikogo nie... I z Holandią też się biją, tak? Nie. Czemu tu Holandia bije? Z kim się Holandia bijesz? Z Litwą się bijesz. Zostaw moje tereny! Ukradną, ukradną mi tereny Litwy, które są mi potrzebne. I będę miał kolejną wojnę.
Dobra, przynajmniej tutaj już nie ma tych Szwedów. Możemy sobie od razu przejść dalej. No sorry was państewka, ale to wy mi wypowiedzieliście wojnę, jakby. No więc... Teraz umieracie. No, ładnie, bardzo ładnie. Ja bym chciał wszystko wziąć. Mogę, pro, proszę powiedzcie, że tak. Jest! Jest, dobra, mogę wszystko. Mogę wszystko. Tutaj też mogę wszystko. Woru, a. To jest ciekawe. No. Dobra widzowie, i to będzie na tyle dzisiaj, więc żegnajcie się, żegnamy się, papa. Pa.